<laughs> Moi kochani, witam w kolejnym dniu.
Takie. Miejsca tutaj okej, tak, określam
Jestem, prawda, w Poznaniu u Olgi. Jest poniedziałek, do pracy. Właśnie wracam, jest 15 i ogólnie zepsułem swój telefon.
to cały czas. Bardzo na bieżąco, bo jest naprawdę wiele, wiele przyjemniej, jak się gotuje w czystym kuchni.
Upadł mi na kafelki, widzicie? Tyk, tyk, tyk.
Posłuchaj, dużą ilości czosnku do tego, jak go posiadam, nie dodałem.
Muszę wymienić ekran. No, na szczęście jesteście tak kochani, że mam pieniądze ze zrzutki i jestem w stanie to zrobić.
Używam po prostu swoje
Ludzie, masakra, tak głupio wydane pieniądze, nie? No ale mniejsza. Olga na szczęście miała telefon inny. I w ramach w ogóle podzięki za mieszkanko u niej, tak? Zrobię jej przepyszny obiedzik.
Jeszcze jeden składnik, który potrzebuję, to jest właśnie...
Tutaj gotuję sobie z Pascalem. Są krewetki z makaronem w dzisiejszym dniu jako nasz obiadek.
Potrzebuję jeszcze pokroić na pipetuszki. Pamiętaj o tym, winiemy ją ją tak,
Tutaj troszeczkę się wycwaniłem i wybrałem taki przepis, znaczy raz, którego nie robiłem, ale nie o takie cwaniactwo chodzi.
ja na początku nie za dużo, to uwielbiam tą ziemię.
Wybrałem taki przepis, który będzie miał jeszcze jakieś zalety, tak? Inne niż tylko pożywienie naszych żołądków.
Dodajemy teraz właśnie
Wybrałem sobie tutaj przepisik jako na makaronik z krewetkami, dlatego że potrzebne są takie składniki otóż jak właśnie oto to wino.
teraz dodajemy pomidory. Pamiętaj o tym, że zawsze masz wpływ, jak kanał wygląda.
A, że potrzeba go tylko pół szklanki, no nie może się zmarnować, tak?
Jeżeli chciałbym gotować u mnie na kanale.
Będzie trzeba je wypić. <laughs> Dobra, nie gadaj, Pascal. Ona wyszła z pracy już, ja mam, kurde, nie wiem ile czasu. No tak 40 minut, myślę, że się wyrobię. Ale tu jest syf, kurwa Olga. Ale no muszę was gdzieś położyć teraz, nie? Ale normalnie aż mi jest szkoda tą kamerę tutaj kłaść. Ale burdel tutaj masz. Tak więc, moi kochani, będziemy potrzebowali, jak powiedział Pascal, dwa pomidorki. Sparzymy sobie je wodą, wrzątkiem już tutaj gotuję, prawda, w czajniku sobie wodę. Sparzymy, żeby były pyszne, pokroić jeszcze trzeba cebulkę. Wziąłem jeszcze ze sobą teraz nasz makaronik. Ciach, na szybkości pokroimy naszą cebuleczkę. Dobra, aż tak pokazywać nie będę, bo chcę się serio pośpieszyć, żeby nie była głodna. Pisze mi cały dzień, że jest głodna, więc no niedobrze. Co tak pisze? Myślę, że tyle wystarczy. Czosnek, czosnek, czosnek. Zalewamy, moi kochani, tutaj naszego pomidorka, żeby był taki, jaki powinien. Czyli musi mu być cieplutko, tak? Wyciągniemy z niego tutaj wszystkie te zaraz okropne. Pascal tutaj niestety zaszokował mnie, bo całkiem zapomniałem o naszym czosnku. Potrzebujemy go aż całą czubatą łyżkę. Bardzo chciałbym, żeby Olga miała taki wyciskacz do czosnku, ale nie wiem, czy ma. Będę musiał do niej napisać, tak mi się wydaje. Żeby go nie szukać, bo trzeba oszczędzać jak najwięcej czasu. Pytałem się, kurde bele, no dobrze, żeby miała, no ale jeżeli nie będzie miała, to już zaczniemy sobie nasz czosnek obierać, bo czosnek to jest jednak takie... Ja pierdzielę, kurde bele. Nie, ja zrobię inaczej, go wsadzę do mikrofalówki. Dobra, nie wiem, kiedy przerwało się nagrywanie, ogólnie irytuje mnie troszeczkę w tym aparacie, że kończy się nagrywanie po 5 minutach. Nie wiem, jak ja mam to zmienić. Musimy mieć czubatą łyżkę Czosnku na cały ten nasz przepis dla dwóch osób. Co tak cyka? Cały czas coś cyka i mnie ryje. Słyszycie to? Kurwa, jak bomba. Może Olga tutaj ma jakąś bombę, ktoś podłożył w nocy, bo chce się mnie pozbyć. Ale lota, czaicie, jakby ktoś tak faktycznie przyszedł w nocy na przykład. Podłożył bombę i tak nie wiem, 16:30, jemy sobie obiadek i żeby tak je, obydwoje. I nas nie ma. Kurde, ale ktoś byłby poryty. Ty, no nie no, cyka coś. Ja mam minutnik włączony, nie wiem jak go wyłączyć. Bata łyżka czosnku. To jest aż tyle? Dobra, ten pomidorek, trzeba go wyciągnąć. Bardzo mnie irytuje to, że wyłącza się to nagrywanie po 5 minutach, bo straciliście naprawdę tyle materiału. Kurde, łapami to tak robię chamsko, ale się w sumie no śpieszę. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że tyle syfu z tym będzie, nie? Będzie więcej sprzątania niż tej roboty. Jakby wróciła wcześniej, to bym ją chyba zabił. Ja pierdzielę, ile roboty. Chuj, ale będę się cieszyć, nie? Podsmażamy, moi kochani, cebulkę, dodam oleju. A co się będę? W tłuszczu jest smak. W dzisiejszym dniu nie chodzi o kalorie, chodzi o to, żeby było zajebiście dobre. Tak, właśnie o to chodzi, kurwa. Pierdolić kalorie, nie zawsze są nie wiadomo jak ważne, wiecie o co chodzi, kurwa. Rozsądkowo podchodzić. I tak, i tak to jest żarcie na dwie porcje. Sam bym sobie, myślę, akurat na tyle nie zrobił. Denerwuje mnie ten palnik, bo słabo grzeje. Ale moi kochani, otworzyłem winko. Jak najbardziej na plus. Kurde, Olga, sorry jak to oglądasz. Napiłem się w winta. No troszkę szybciej mogłaby się ta krewetka tam działać ze sobą. Czemu tak się dzieje? Ryje mnie ten kurde głośnik. To głośnik tak robi. Przywiera do tej patelni. Kurde, tylko narzekam, no ale po prostu chcę, żeby wyszło dobre. A boję się, że nie wyjdzie. Jestem naprawdę poirytowany postawą tej patelni, bo no naprawdę mi nie ułatwia. Ja wam pokażę. Przywiera mi i mnie to troszeczkę podpala. Zjem jakąś małą krewetkę. Kurwa, musi być to dobre, nie? Boję się, że nie będzie. Chuj, najwyżej się zamówi jakiegoś maka.
Dobra. Wiecie, jak się boję o to danie. Boję się w chuj. Chcę, żeby wyszło. Dobra, wino. Ile tego wina? Pół szklanki. Wleję więcej. Ma odparować. Liczę na to, że będą zajebiste, nie? Muszą być, nie? Naprawdę musi być dobre, bo teraz tak jak to zalałem tym winem, jakoś tak bardziej wierzę w to, że wyjdzie, wiecie, o co chodzi. No, bo tu nabierze tego wina. Siemano.
Oddawaj mi moje laczki.
<laughs> Wiesz, jak mi twoje palniki utrudniają zadanie? Chuj mi utrudniają.
Czemu? Dawaj laczki.
Bo... Czekaj, kurde.
No dawaj.
Pa.
Co z nim jest nie tak?
A widzisz, jak się pali?
No to czemu nie robisz na tym dużo?
Bo kurwa na dużym było tak samo.
No bo musisz włączyć to.
Chuj mi w dupę. Pierdolę.
No już stój, przecież to masz... Aha, no dobra, dobra.
Ale ogólnie nie ma tak, że jak dwa palniki działają, to jeden działa gorzej czy coś tego typu.
Nie.
Dobra, bo się kurwa bałem włączyć makaron. <laughs>
Ja pierdolę, nie wierzę.
No. Ej kurwa. Pryncypałki, ty nie jadłem takich foka.
Właśnie widziałam, że były i tak sobie.
Weź te ta.
Nażarłam przeciwko.
Ja gotuję z Pascalem. Robię to pierwszy raz.
Aha.
Ale wziąłem taki przepis.
Może zamykaj lodówkę do końca, co?
6 sekund była otwarta, więc nic się nie dzieje strasznego. Wziąłem taki cwany przepis. Wiesz, co to znaczy?
No.
Że trzeba wino do niego. <laughs>
O kurwa, ale Karlo Rosji, chuj, ja pierdolę.
Ej, bez sensu przegrywać, ale w ogóle wlałem tyle, co powiedział. Moje w tym toną. <laughs> Dobra, zaczyna się dziać, moi kochani. No, przyszedł mi hajs z roboty.
Chuj mnie to obchodzi. Ale jest jedzenie.
No ej, jeszcze kurwa.
No.
<laughs>
Nie wiem.